Sylwester coraz bliżej, więc dzisiaj pokażę Wam, jak wmontować zdjęcia fajerwerków w wasze piękne zdjęcia nocne. Cześć kochani, witam Was serdecznie z powrotem na Retouch kropka p l. Ja nazywam się Karol Smoderek, a to jest wciąż najlepsza internetowa szkoła retuszu w Polsce z najlepszymi technikami, poradami i sztuczkami z zakresu Photoshopa. Moi drodzy, święta tuż tuż, Sylwester tuż tuż. Trzeba się zbierać, trzeba się szykować. Mam nadzieję, że kreacje sylwestrowe są już kupione. Mam nadzieję, że prezenty na święta już są kupione i spakowane. Jeżeli to jest coś, co chciałem bardzo mocno podkreślić w dzisiejszym przewodniku, w dzisiejszym odcinku Retouch kropka p l. Jeżeli, kochani, macie jakieś prezenty, które chcielibyście mi wysłać, jest to ostatnia chwila, także spieszcie się, żeby one do mnie doszły przed Wigilią. Jest to bardzo ważne, dlatego że nie lubię dostawać prezentów spóźnionych. Dlatego to jest wasz ostatni dzwonek, kochani, ostatnia chwila na to, żebyście mi mogli wysłać te prezenty. I to jest tak naprawdę wszystko, co chciałem dzisiaj zawrzeć w tym odcinku. Mam nadzieję, że się miło słuchało. Czekam na prezenty. Do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce. Na razie, papa. Nie no, dobra. No, to nie jest wszystko, moi drodzy. No. Prezenty prezentami, ale tak naprawdę dzisiaj mamy zdjęcie do zrobienia, jak zawsze zresztą. Mm, kochani, tak jak powiedziałem, Sylwester się zbliża. Sylwester dla wielu jest okazją do tego, żeby w końcu się wyrwać z tego marazmu, mm, z tej nudy codziennego żywota i w końcu wyjść ze znajomymi, zabawić się, potańczyć, posłuchać muzyki, napić się to tu, to tam. Natomiast, kochani, dla fotografów jest to niesamowita okazja do fotografowania fajerwerków. I dzisiaj, kochani, pokażę wam, w jaki sposób sprawić, żeby te fotografie z fajerwerkami były naprawdę efektowne. Bo problem jest taki, że często kadr, miejsce, miejscówa, z którego robimy zdjęcia, nie jest do końca idealna. Generalnie nie mamy nawet czasu, żeby to dobrze skadrować, bo dokładnie nie wiemy, z której strony będzie dany fajerwerk. W związku z czym jest to troszeczkę kłopotliwe, więc dzisiaj pokażę wam pewien sposób, jak sfotografować tylko fajerwerki. Znaczy, no nie pokażę wam, jak fotografować fajerwerki. Bardziej pokażę wam, jak te fajerwerki oddzielnie sfotografowane później wkleić na zdjęcie ładną panoramę w taki sposób, żeby to wszystko miało ręce i nogi i zawierało fajerwerki w sobie. Także dzisiaj, dzisiejsze zdjęcie jest takie, jak tutaj widzicie. Przygotowałem właśnie takie nocne zdjęcie. Oczywiście tutaj na nim nie ma żadnych fajerwerków na chwilę obecną. Natomiast wybrałem parę fajerwerków w folderze tutaj obok i teraz pokażę wam, jak te fajerwerki umieścić na zdjęciu w taki sposób, żeby to wszystko wyglądało realistycznie.
Um, więc tak, musimy się zdecydować na jakiś pierwszy fajerwerk, powiedzmy, że ten. Wystarczy, że ja sobie zaznaczę w moim folderze, tak samo sprawa się ma z Macintoshami jak z Windowsami. Wystarczy, że, sobie, że ja sobie wezmę, pociągnę myszką taki, takie zdjęcie, przeciągnę tutaj na mój dokument i zauważcie, że Photoshop od razu nie dość, że przekonwertował mi takie zdjęcie do obiektu inteligentnego, to od razu mam to jako warstwę ustaloną. Mm, dlatego pierwsza rzecz, którą zrobię, to jest ustalę mniej więcej jego rozmiar. Jak wiecie już, jeżeli oglądacie wszystkie odcinki, są to obiekty inteligentne, w związku z czym nawet jeżeli bardzo, bardzo mocno zmniejszymy taki obiekt inteligentny i zapiszemy, to zawsze będziemy mogli do tego wrócić i bez obawy o utratę jakości powiększyć, więc z tym nie ma żadnego problemu. Kwestia jest innego rodzaju, gdzie możemy coś takiego umieścić, może tutaj gdzieś nad budynkiem. Ok, i teraz pytanie jest takie, jak widzicie, nasze nieba na fajerwerku, na tym zdjęciu z fajerwerkiem i niebo na zdjęciu z panoramy są zupełnie inne, absolutnie nie pasują. I teraz tak, sposób, jest dużo sposobów na, tak naprawdę na dopasowanie tego nieba. Oczywiście mm, dla ludzi, którzy nie mają życia i lubią spędzać całe życie przed komputerem, <laughs> polecam wycinanie tego, natomiast y, wszystkim innym rozumnym jednostkom nie polecam tego. Mm, możemy tak naprawdę się pobawić w opcję Blend If, natomiast jest jeszcze prostszy sposób, jest to mieszanie warstw. Przeważnie w tego typu fotografiach wybrałbym opcję Screen, natomiast zauważcie, że przy opcji Screen to niebo nie jest do końca dobrze dopasowane. Ja tutaj o, powiększę, zauważcie, że tutaj widać pewnego rodzaju krawędzie, um, więc jeżeli jednak skorzystamy z tej opcji powyżej Lighten, to generalnie powinno zniknąć i zauważcie, że nawet kolory tego fajerwerku, tych fajerwerków, jak to się mówi? Chyba tych fajerwerków są zdecydowanie lepsze w opcji Lighten, więc mieszamy to po prostu w takiej opcji. Tutaj generalnie musimy dodać jeszcze taką małą maskę, dlatego że najprawdopodobniej ten fajerwerk nie był odpalany z tego miejsca, tylko gdzieś za budynku, przynajmniej taką mamy wyobraźnię, więc po prostu na masce czarnym, o, coś takiego. Ja nie jestem zbyt dokładny, dlatego że nie mamy aż tak dużo czasu i pierwszy fajerwerk już mamy gotowym, gotowym, moi drodzy. No i co? I przechodzimy do następnego, kolejny sobie tutaj umieszczę. Mm, najpierw zmienię jego krycie na lighten. Nie krycie, tylko mieszanie na lighten. I gdzieś tutaj obok go ustawię. Może zza tego, albo tu zza tego budynku, niech.
Będzie i ta sama historia, moi drodzy. Maskę dodajemy, czarny pędzel, krycie sto procent. Ja nawet dzisiaj rysika nie używam, tylko myszką wszystko robię, co jest u mnie czymś bardzo rzadkim. Oczywiście tutaj można być bardzo precyzyjnym. Ja staram się to jak najszybciej zrobić. I już mamy dwa, moi kochani, fajerwerki. Może dodamy jeszcze jeden. Ach, tak, żeby była nieparzysta ich liczba. Oczywiście tych fajerwerków tutaj możemy umieścić bardzo dużo, całe niebo wypełnić fajerwerkami. Może ten w tym momencie. I znowu mieszanie lighten. Chcę, żebyście zobaczyli, jak to jest proste, jak to jest. I może z tej, z tej perspektywy w tym miejscu między budynkami on będzie sobie... Hmm. Dobra, niech tutaj będzie. To samo. Mała maska. Najpierw jeszcze go troszeczkę na dół. O. Dobra. Mała maska tutaj, bo podejrzewam, że ten fajerwerk jest jednak za budynkiem, więc te... O. Te miejsca tutaj ja się chyba jednak przerzucę na rysik, jakoś mi jest wygodniej. Tak długo jak musiałem mm, przenosić zdjęcia z folderu do Photoshopa, łatwiej mi to było robić myszką. Natomiast teraz zdecydowanie lepiej mi się rysuje tabletem. Kochani, naprawdę, jeżeli zamierzacie trochę się bawić w Photoshopa, to tablet jest waszym niesamowitym ułatwieniem i jeżeli jeszcze nie napisaliście listu świętemu Mikołajowi, to bardzo, bardzo was namawiam do tego, żeby właśnie tablet był jednym z urządzeń, które od świętego Mikołaja sobie zażyczycie. Nie reklamuję żadnej konkretnej firmy, to nie jest żaden product placement, po prostu warto. Kochani, dobra, i mamy teraz fajerwerki i one są świetnie umiejscowione, pięknie, realistycznie to wygląda, oprócz jednego małego szczegółu. Tutaj jest woda, a fajerwerki na ogół widać w odbiciu na wodzie, aczkolwiek, wiecie co, ja nie wiem, czy tej wody nie jest tutaj za mało. Ale tak czy inaczej pokażę wam, gdyby tej wody było tutaj więcej, to zdecydowanie lepiej byłoby widać te fajerwerki. Natomiast ja dzisiaj wam pokażę tylko, w jaki sposób to zrobić, jeżeli będziecie mieli więcej wody tu na dole. Wystarczy, że zgrupujemy wszystkie te fajerwerki, które w tym momencie tworzyliśmy. Ja z przytrzymanymi klawiszami Control Shift, Command Shift na Macu zaznaczam sobie ten na dole, później ten na górze i one mi się automatycznie wszystkie zaznaczą.
Teraz klikam kombinację klawiszy kontrol G, Command G na Macu i mam całą grupę. Teraz tą grupę muszę zduplikować w taki sposób, żeby uzyskać dwa razy tyle fajerwerków, czyli duplikuję je skrótem klawiszowym kontrol J, Command J na Macu i muszę ją odwrócić, odwrócić pionowo, tak żeby one stanowiły jak gdyby lustrzane odbicie. W tym celu wchodzę do opcji Edit, do menu Edit, Transform i Flip Vertical, czyli odwróć pionowo. I w tym momencie one są odwrócone pionowo. Ja teraz sobie chwytam mój, moje narzędzie do przemieszczania ich w dół i właśnie w taki sposób, moi drodzy, no powiedzmy, że ja je spróbuję tutaj na wodzie umieścić na samym dole, prawda? Nie za... No powiedzmy, one powinny być zdecydowanie trochę niżej, ale dla dobra tego tutorialu one będą właśnie tutaj. Tak czy inaczej mamy to już za sobą. Teraz możemy maskę na tej nowej grupie tutaj utworzyć i troszeczkę zamaskować te pasy tutaj, które one nie są zdecydowanie potrzebne, czarną, czarnym kolorem, hardness na zero. No dobra. Dobra. O. W taki sposób, żeby... O. Zauważcie, że ja te pasy usuwam tylko z tej, z tej, tej grupy fajerwerków, które mają być odbiciami. I teraz ostatnia rzecz, która nam zostaje, to jest tak naprawdę rozmycie ich. W tym celu oczywiście całej grupy ja na raz nie mogę rozmyć, dlatego że oczywiście maskę mogę, natomiast grupę, jeżeli tutaj będę miał grupę, ten folder zaznaczony, to wszystkie moje filtry rozmycia są niedostępne. Oczywiście mogę wejść i po kolei każdy z tych fajerwerków rozmywać, ale jest szybszy sposób. Wystarczy, że teraz ja tę grupę skonwertuję do kolejnego obiektu inteligentnego, czyli klikam prawym przyciskiem myszy tutaj Convert to Smart Object i cała moja grupa przekonwertuje się w obiekt inteligentny, tylko że niestety na mieszaniu normal, dokładnie tak. Więc w tym momencie ja znowu sobie przejdę do mieszania lighten, wracam do punktu wyjścia i teraz mogę całą tą grupę za jednym razem sobie rozmywać. Na początku dodam troszeczkę rozmycia tego gaussian blur, rozmycia gaussowskiego. Niewiele, tak około mm, cztery do pięciu procent, cztery do pięciu pikseli, przepraszam. I w tym momencie, jak widzicie, tutaj na wodzie jest rozmycie wertykalne, takie motion blur, to się ładnie po angielsku nazywa motion blur, czyli rozmycie ruchu. No bo woda się cały czas rusza, długi czas naświetlania, więc powstało takie rozmycie pionowe. Więc ja sobie tutaj ustawię na dziewięćdziesiąt procent. No mało widać tych fajerwerków, natomiast zobaczymy.
No tutaj widać tylko troszeczkę, mówię, tak, gdyby tej wody było zdecydowanie więcej, to i o wiele więcej mielibyśmy tego rozmycia. Natomiast chcę wam pokazać generalnie ideę tego, co robić, żeby uzyskać bardzo realistycznie mm, wyglądające odbicie. Mm, jeżeli to sobie przysuniemy na górę, to wygląda to mniej więcej w ten właśnie sposób. Kochani, i to już by było na wszystko. <laughs> I to by było już wszystko na dzisiaj. Właśnie w taki sposób utworzyliśmy naprawdę realistycznie wyglądające fajerwerki. Polecam wam ten sposób. Wystarczy, że macie statyw i same fajerwerki będziecie sobie fotografowali na Sylwestra. Pamiętajcie, żeby za dużo nie pić przed godziną dwunastą, bo później te zdjęcia nie będą takie dobre. Więc bierzecie statyw, ustawiacie sobie gdzieś na parę sekund mm, wasz yy, czas naświetlania i robicie same fajerwerki, a później pięknie w domu za pomocą Photoshopa w taki sposób je montujecie, wmontowujecie w piękną nocną panoramę i macie niesamowite zdjęcia, którymi możecie się pochwalić przed znajomymi i nieznajomymi na Facebooku drugiego lutego. Moi kochani, to wszystko na dzień dzisiejszy. Życzę wam miłego dnia, miłego pakowania prezentów i wysyłania do mnie. I usłyszymy się w środę. Na razie, papa. Pa. Po więcej informacji na temat tego, jak i innych odcinków, odwiedź stronę retouch kropka p l. Gorąco zachęcam Cię do wpisywania się na listę mailingową. Dzięki temu będziesz otrzymywał niedostępne nigdzie indziej treści, tworzone przeze mnie pędzle, bardzo przydatne akcje, a także kupony rabatowe na moje protutoriale i kursy indywidualne. Pamiętaj, że Twoja prywatność jest dla mnie priorytetem, zatem Twój adres e-mailowy nie zostanie udostępniony nikomu. Nigdy. Jeśli podoba Ci się projekt retouch kropka p l i chcesz, żeby był kontynuowany, podziel się dobrą nowiną i poleć stronę retouch kropka p l na portalach społecznościowych takich jak Facebook, Twitter czy Tumblr oraz zasubskrybuj mój kanał na YouTubie. Tylko dzięki rosnącej popularności serwisu retouch kropka p l będę mógł nieustannie tworzyć i udostępniać Ci nowe darmowe tutoriale. Do zobaczenia wkrótce.